Jakem leciał na wesele bez kapusty, bez skorpiele i tak dali wiedzą, a potem diabli wiedzą i tak dali wiedzą, a potem diabli wiedzą. I wesoło do karczyska, a tam są dwa weseliska, no to se wybiją, gorzałeckie popiją, no to se wybiją, gorzałeckie popiją. I wesele, hej, hop, hej! Drogi panie młody, śpiewam ja do ciebie, wyjdźże tutaj do nas, proszę cię do siebie. Witaj panie młody w dniu twego wesela, wita cię tu drużba i wspaniała kapela. I tutaj z kapelą nikogo nie minę, pora nam przywitać całą tu rodzinę. Wesele, wesele, niech się nam tu darzy, a ja do nas, hej, poproszę drogich gospodarzy. Śpiewam sobie, śpiewam, nic mi się nie zdaje, bo tu mama córę przecież swą wydaje. I także, także do taty zwrotka będzie taka, bo ponoć za Dianą całą nockę płakał.
O marszyka proszę, o krótką piosneczkę, rodziców witamy tutaj z szacuneczkiem. Młody dzielnie stoi, o nic się nie pyta, niechże się z przyszłymi teściami przywita. Jeszcze tą poleczkę kapelo mi podej, witamy tu wszystkich dziś u pani młodej. Wszyscy powitani, chwała Panu Bogu, ale coś nie widać pani młodej w progu. Droga pani młoda, nie będziemy grali, weźmiemy Adriana, pojedziemy dali. Wyszła pani młoda w przecudnej sukience, niesie ci bukiecik w swojej prawej ręce. Dobrze, że nam z nieba deszczyk tu nie leci, niechże młoda właśnie przypnie ci bukiecik. Przyjmij także młoda bukiet ten w prezencie, młody ci go daje przy tym ślubnym święcie.
W imieniu prawa weselnego oraz wszystkości wesela całego dla pani młodej na dzień dobry, na wszystko dobre. Honor najwyższy, ukłon najniższy. Wiwat muzyka! Jak tego nie zrobię, dalej hej nie ruszę. Oficjalnie panią młodą też powitać muszę. Moi mili goście, niech się każdy dowie, niechże się witają druhny i drużbowie. Dzisiaj na weselu będziemy się bawić, a teraz pójdziemy, by ich błogosławić. Uklęknijcie, państwo młodzi, na obydwa kolana. Niech was Jezus błogosławi i Maryja kocha was. Niech was Jezus błogosławi i Maryja kocha was. Wy rodzice państwa młodych, błogosławcie swe dzieci. Proście Boga, niech gwiazdeczka zawsze nad nimi świeci. Proście Boga, niech gwiazdeczka zawsze nad nimi świeci. Wszyscy goście błogosławcie, by nie było takiego, co by im nie błogosławił i nie życzył dobrego, co by im nie błogosławił i nie życzył dobrego. Kochani Państwo młodzi, spójrzcie, co wyrosło po mej lewej ręce, a któż to winszuje tej młodej panience, której wianek w koronie jak róża, jak lilia rozkwita. Kłaniam się wszystkim gościom, pana młodego witam. Ze wzruszenia w tym momencie prawie zalani jesteście łzami, wy Państwo młodzi i rodzice przed wami. Rodzice swoją córkę w obce ręce dają tak jak niegdyś Pan Bóg Ewę Adamowi w raju. Wyście ją wychowali jak źrenicę wokół. Dziś od was odstępuje, lecz nie wzbraniajcie jej kroku. Rodzice drodzy, rodzice kochani, proszę was, abyście już za chwilę dzieci te błogosławili, mówiąc te słowa. Spójrz, Panie, z wysokiego nieba, daj im zdrowia, szczęścia, fortuny i co tylko trzeba. Ej, zacna panno młoda, już chwila nadeszła, abyś w stan małżeński weszła. Ej, zacna panno młoda, twój wianek w koronie, o mało ci serce z żalu nie utonie. Nie żałuj, panno młoda, wianeczka swojego, dał ci za to Pan Bóg młodzieńca zacnego, a ty do końca będziesz wierną żoną jego. Bo wianek zwiędnie od deszczu, od słońca, a ty będziesz mu wierna bez miary, bez końca. I do ciebie się zwracam, o przezacny panie młody, wszak nikt nie odgadnie, co w sobie zamierzasz. Kawalerstwo swoje bowiem przerzucasz na stronę, bo od dziś sobie bierzesz tę kobietę za żonę. Ona ci będzie życzliwa i szczera, tym wszystkim cię pokocha, co w sobie zawiera. Nie tylko w młodości, ale i w starości kochać się będziecie we wzajemnej miłości. Żyjcie sobie państwo młodzi w tym małżeńskim stanie. Z wysokiego nieba błogosław im, Panie. Pospiesz się, godzino piękna i szczęśliwa. Niech państwu młodym łza z oczu nie spływa. Niech z radosną twarzą przysięgę swą złożą z oblubieńcem swoim przed ołtarzem Bożym. Niechaj muzykanci pieśnią Boga sławią, niechaj tu rodzice dzieci błogosławią.